Cześć, z tej strony Michał z kanału Windy z Głogowa, a dzisiaj wam pokażę nową aktualizację w mojej grze Realistyczne Windy. I chciałem wam coś pokazać. Najpierw pokażę HD admina i zrobiłem, słuchajcie, mojego admina Game Passa. Jest już on dostępny, słuchajcie, za 5 Robuxów, a ja jestem, słuchajcie, właścicielem, bo ja stworzyłem tą grę. Wystarczy sobie kupić admina za 5 Robuxów, bo jest Game Pass już dostępny. Ale, no a właśnie są też komendy. No i słuchajcie. Przełączymy się do konserwatora i zobaczymy, pokażę wam co nowego. Dobra. I tutaj mam narzędzia. Klucz do windy, narzędzia do budowania. I zobaczcie. W razie naprawy można włożyć klucz do windy i otwierają się drzwi. I zamykają się drzwi. A teraz zróbmy przejazd windą. To jest lift service. No i właśnie był dźwięk windy. A tu jest maszynownia dźwigu. No i z tego nowy blok wychodzi. Ja lubię lepsze windy w Robloxie, słuchajcie. Jedziemy na parter. 0, 0. Piętro 0, 0. Wyjście z budynku. Dobra. Jesteśmy na Piłsudskiego 66 Tychy. Mamy tu moją zrobioną windę Elmet, tak jak wygląda realistycznie w Tychach. A ten przycisk jest z tych wind Oriona i panel w windzie całej mojej też. Tutaj też. Wyświetlacz jest z firmy Otis. Jedziemy na 10. Właśnie to są drzwi jak z windy Warszawy.
No a tutaj można kontrolować jako konserwator w razie nieczynnej windy. I piętro 10. No a tu jest fajny widok. Idziemy, a tu jest maszynownia. Może dajmy sobie windę na 8, a niech sobie sama winda zjedzie. A my, słuchajcie, idziemy do maszynowni. Teraz wołamy. Jedziemy teraz na parter. No jest parter. Dobra. No ja wam zaraz pokażę w razie awarii windy. Jak to ja naprawiam? Zatrzymuję jako nieczynne. Resetuje się. Dobra, teraz będę tym naprawiaczem tych wind. Winda Elmet. Blokowuję shaft. Shaft 0. Dobra.
Wyłączamy bez zderzenia. Jeśli jesteśmy właścicielami, to możemy polecieć. Dajmy sobie prędkość na 10, bo to będzie wygodne. Wyłączamy. Dobra. I naprawiliśmy windę. Building Tools trzeba teraz. Naprawiono windę. I jeszcze wam jeszcze coś pokażę.
Piętro 0.
Dajmy sobie na nieczynną windę.
Out of service.
I możemy przytrzymać ten kursorem z tym, żeby jechać do góry lub na dół. Jedziemy. To w razie wymiany można tak zrobić sobie. Nie? No i jestem konserwatorem. Dobra. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa!